Siemano, trochę głupia sprawa, ale e, jakiś czas temu dostaliśmy nowy produkt od X P R O. E, jest to żel do felg. No i pomyślałem, że już trochę za długo to leży, tym bardziej, że zresztą to powiem na końcu, e, bo jest jeszcze jedna kwestia z, jakby z premierą tego środka. Mm, tak się rozglądałem, którego pacjenta możemy wziąć. Nie ukrywam, że na polerowane felgi trochę się obawiam, e, dlatego bierzemy czek Opel na warsztat. Samochód jest mega brudny i pewnie go umyjemy też. Widać, że stoi trochę. Umyjemy go pewnie też produktami X P R O, ale chciałem jakby skorzystać z okazji, pokazać Wam i sobie, czy to działa w ogóle. Mm, przeczytałem instrukcję. Jest, żeby luźne zabrudzenia najpierw zmyć, ale nie będziemy tego robić. Po prostu popsikamy, a i przy opornych brudach, żeby to pędzelkiem wyczyścić, ale tego też nie będziemy robić. Po prostu pryskamy i no i zobaczymy, co się, co się stanie. Dodatkowo jest napisane, żeby obficie spłukać wodą, także ja sobie to opryskam. Felga widać, że jest upieprzona max. Także ja sobie to opryskam i pójdę po prostu rozwinąć Karcher. No i zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy coś umyję, czy nie umyję. Sam jestem ciekaw. Dobra, opryskane jest. Widać, że już coś tam reaguje. Także mała pauza, idę po Karcher. Dobra, Karcher rozłożony. Yy, płyn już reaguje i to ostro. Rzeczywiście jest blady żel. Ale minęła z minuta, więc poczekamy jeszcze. W tym czasie może Wam powiem coś o aucie. Bo oprócz tego, że będziemy go myć, to czekamy na termin u Mateusza w S Motorsport. Yy, także w sumie wszyscy nasi partnerzy, sponsorzy, jak zwał, tak zwał, yy, pewnie będą w ten projekt. Wam pokażę, a nie będę ryja pokazywał. W ten projekt zaangażowani. Ogólnie auto, nie wiem, czy oglądaliście, jest to Signum dwa zero Turbo. Plan jest taki, że już u Mateusza leży yy, intercooler, yy, będzie wydech, aktywny wydech, no i program. Chcielibyśmy dwieście pięćdziesiąt koni uzyskać, ale nie wiem, czy się uda. Yy, no i co, umyjemy go na pewno. W tym momencie Auto stoi, bo jest awaria. Awaria polega na tym, że już otwieram maskę, że pękł nam pasek od ładowania, jak to Czek Opel. I muszę zamówić po prostu e, sprężarkę klimy, e, bo się zatarła, zablokowała, zablokowała i pasek się przegrzał i zerwał. Także to mamy do zrobienia na początek, żeby go uruchomić. To znaczy pali, jeździ, no pięćdziesiąt kilometrów wróciliśmy nim po zerwanym pasku, ale wiadomo, że, że trzeba to zrobić przed jakimiś dalszymi rzeczami. Na pewno też odwiedzimy Alkar, bo tam, yy, bo tam co? Tam yy, będziemy chyba tą klimę robić i na pewno będziemy jakieś koła wstawiać do tego auta. Także działamy. Płyn też działa. Nie wiem, czy to już przysycha, czy nie. Może to zmyję lepiej, ewentualnie rzeczywiście drugi raz. Albo do psika może. No i dobra. Nie wiem, czy czekać, czy nie czekać. W sumie z pięć minut minęło, bo tyle jest nagrania. To chyba spłuczę to. Odkręcę. No, trochę przecieka. No i dobra. Teraz tak. Samochód jest po trasie osiemset kilometrów i staniu od maja tak naprawdę, co widać po tarczach hamulcowych, więc brud gdzieś tam się wgryzł mocniej pewnie, ale no tutaj na dole to pewnie nie dopsikałem, ale tak patrząc, pewnie gdyby to powtórzyć lub tak jak jest napisane, gdzieś tam jeszcze pędzelkiem delikatnie zajechać, to byłoby super, ale myślę, że mimo wszystko No chyba dało to radę. Nie wiem, nie mam porównania, bo nie używam takich środków na co dzień. Ale patrząc na drugą stronę, no to rzeczywiście sporo zeszło. Także jak coś, to, to zapraszam do Motopro. Tam są te wszystkie e, produkty X Pro, między innymi ten, a na ten do końca miesiąca na hasło AutopasjaByRostor macie e, zniżkę. Tam jest dziesięć, piętnaście procent czy dwadzieścia nawet. Szczerze nie pamiętam, bo naprawdę chwilę ten produkt u nas leży. No, no ale, ale widać, widać, że działa. Także pozdrawiam. Dobra, zrobiłem drugą rundę i widać, że nie wiem, albo tego było bardzo dużo, może rzeczywiście trzeba było zmyć najpierw, zmyć najpierw karcherem te luźne. Na pewno rozpuszczę jakieś metaliczne badziewia, rdze i w ogóle, bo, bo na tarczach hamulcowych też jest, ale mam jeszcze szczotę. Także za dwie minutki wezmę i to przerobię, przejadę jeszcze szczotą i wtedy zobaczymy. Dobra, nie chce mi się czekać. Robię to od razu. Pocisnę, szczotka jest taka specjalna do, do felg. Wygrałem ją na którymś zlocie. Dobra, w zakamarkach. No i dobra, zmyjemy to od razu.
No i powiem wam, że teraz jest bajka, nie? Teraz jest bajka. Także mi się wydaje, wydaje mi się, że jak na takie, e, jak na takie szybkie mycie, to jest bardzo fajny efekt. Pozdrawiam.